Szanowni gospodarze dzisiejszych dożynek, drodzy szanowni goście, wszyscy szanowni państwo, pozwólcie, że te kilka słów rozpocznę od wspaniałych zdań, jakie w homilii w Nowym Targu 8 czerwca 1979 roku skierował do rolników nasz umiłowany Ojciec Święty Jan Paweł II. Umiłowanie ziemi i praca na roli to nie tylko sprawa serca. To jest wielkie, podstawowe prawo człowieka, prawo do pracy, a także prawo do ziemi. Niech będzie w cenie praca na roli, w cenie i w poszanowaniu. I niech nigdy nie braknie w Polsce chleba i pożywienia. Dzisiejsze święto w Godowej niech będzie czasem radości i wspólnoty, wdzięczności za trud rolniczej pracy i za dar chleba, który łączy wszystkich ludzi przy wspólnym stole. Serdecznie pozdrawiam wszystkie grupy wieńcowe, wszystkich, którzy przybyli na dzisiejsze dożynki, wszystkich, którzy z taką dumą prezentują kulturę wiejską, którą żyjemy w naszym powiecie. Szczęść Boże wszystkim, w szczególności rolnikom i ich rodzinom. Dziękuję za uwagę.